Powiedziałeś, że nie ma powodu do, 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 do nadmiernego spinania się. Widać, że to dało dobry efekt dzisiaj, taki luz.
E, no zgadza się, tutaj dzisiejszy całkiem w porządku. E, no trochę nie było szczęścia z warunkami niestety i tutaj e, w moim przypadku i w pierwszej serii e, miałem trochę pecha, teraz też e, niezbyt rewelacyjne te warunki. Ale tak jak mówię, no tutaj e, liczą się tak naprawdę te skoki i, i tematyczność. Dzisiaj oddałem trzy takie solidne skoki, więc z tego jestem bardzo zadowolony. No oczywiście szkoda, że, że te warunki gdzieś tam nie do końca e, sprzyjały, no ale to tak, tak czasami bywa, no i na to, na to nic się nie da poradzić.
Jak ocenisz te trzy tle wczorajszych skoków?
E, myślę, że były lepsze nawet niż wczorajsze próby, tam e, drugi, trzeci skok. E, no tam się wdzierały takie drobne błędy dzisiaj, e, no też nie było, że to było bezbłędne skakanie. E, no ale na, na pewno tych błędów było mniej i ja, ja te skoki dużo lepiej czułem.
Wczoraj, jutro prawdopodobnie deszcz, a dzisiaj potężna mgła. Które warunki z tych wszystkich są takie najcięższe dla was?
E, najcięższy jest ten wiatr z tyłu tutaj, no on trochę, no jak się trafi trochę gorszy ten wiaterek, no niestety ciąga do spadu i z tego, z tym jest ciężko walczyć po prostu w powietrzu. E, tak poza tym sama mgła czy, czy śnieg padający to, to nie robią aż takiego duże, nie są takie duże przeszkody. No wiadomo, że tu nie widać, trenera nie, nie widać u góry, czy, czy puścił, czy nie puścił, e, ale to są takie drobnostki, a tutaj jednak, jednak ten wiatr no największe znaczenie tutaj ma w skokach i, i on najbardziej przeszkadza.
Dzisiejszy wynik całej drużyny ocenisz się przodu, czy jest to takie, jest to mały niedosyt?
No niedosyt na pewno jest po tym, co, co było panem. E, ale tak jak mówię, no ja się skupiłem na, na swoich skokach i, i to swoje zadanie wykonałem, więc yy, ja patrzę właśnie przez ten pryzmat na, na te dzisiejsze e, zawody. Takie miałem zadanie, wykonałem swoje skoki i, i to się dla mnie liczy. No wynik końcowy wiadomo, że, że każdy by chciał, żeby był jak najlepszy, najlepiej by było wygrywać. E, no ale nie zawsze się tak udaje. No i tutaj jakby no nie ma, nie ma tego co brać tak do końca pod uwagę, bo, bo najważniejsze są w tej chwili te skoki i one mi pozwolą uzyskiwać lepsze wyniki w przyszłych, w przyszłych startach.